Dzień dobry, mamy dzisiaj piątek i mamy dzisiaj Call of Duty Mobile. Czekaj, mamy dzisiaj piątek? Co? Wczoraj był czwartek, czy ja wczoraj w czwartek coś nagrywałem? Kurwa, nie nagrywałem, będę musiał nagrać na zapas. Nieważne! Witam was, mamy Call of Duty Mobile i ostatnio zauważyłem bardzo ciekawą rzecz Call of Duty Mobile, z którą chciałbym się z wami podzielić. Ciekawy jestem, czy wy to widzieliście, bo tu jest bootcamp. Coś ciekawego? Tutaj nic. Tu jest bootcamp i można zrobić sobie samouczki. I ja sobie zrobię samouczki. O. Robimy samouczki. Czemu by nie? Nie miałem zupełnie pomysłu na film, więc po prostu zrobimy samouczki. A na wczoraj, w sensie na czwartek, bo nagrywam to w piątek, ale e, zobaczycie to w piątek za tydzień. Pokażę wam. Okej. Co ja mam robić teraz? Gdzie mam strzelać? Gdzie mam iść? Czy ja mam przejść całą drogę? Aha, chyba tak. Mam napierdalać, żeby... Okej. A to bez sensu, żebym napierdalał. Czemu po prostu od razu mi nie wyskoczy? Czemu ja mam robić po trzy skoki naraz? Co ja kurwa mam buty z trampoliny? Fajnie, że te samouczki są, ale nie rozumiem za bardzo po co. Coś jeszcze mam zrobić tutaj, w tym miejscu? A, tu mam iść. Jeszcze coś? Teraz tu. Fajnie, że tłumaczy wszystkie... Kill the bot. Fajnie, że tłumaczy wszystkie mechaniki.
Bo to się może przydać niektórym. Zwłaszcza tym, którzy nie wiedzą do tej pory, że w Call of Duty Mobile są e, skany. Lecimy dalej, scorestreaki. Czemu by nie? To będzie krótki odcinek, nie oszukujmy się. Takie krótkie posiedzenia na jeden mecz w Call of Duty mają sens.
There's your British welcome.
Co robić? Okej. A, to pokazuje wszystkie scorestreaki?
Friendly Shock R C is coming.
O kurwa. Tu można zobaczyć wszystkie scorestreaki.
Enemy in sight.
Co teraz mam zrobić? For the showcase different distance, let's learn how to... O! To jest naprawdę fajne.
Enemy contact.
Podoba mi się to. Czyli mam go rozwalić, dobra.
Contact.
To jest spoko, mogę wybrać.
Enemy contact.
Ale fajne.
You look like you've seen a ghost.
Aha, czyli... Czyli to dopiero będzie. Rozumiem. Będzie można wszystkie scorestreaki przetestować na bootcampy chyba. Póki co się nie da.
U A V recon standing by. U A V online. U A V recon is standing by.
Tango down. Targets in sight. Enemy contact.
Coś jeszcze?
U A V recon ready for deployment. U A V online.
Enemy in sight. Enemy down. Enemy contact.
Okej.
U A V recon standing by. U A V online. Recon is standing by.
Coś robię źle. Nie potrafię używać U A V.
Targets in sight.
How to counter U A V. Okej. To jest spoko, bo wreszcie przez... Wreszcie jak twórcy pokażą, jak według nich mamy kontrować scorestreaki,
Enemy U A V spotted.
dowiemy się, to twórcy będą mogli się wybronić, że twórcy będą mogli się bronić tym, że
Enemy contact.
Destroyed enemy's U A V.
jak to? Przecież ten scorestreak nie jest O P. Pokazaliśmy wam, jak się przed nim bronić. Teraz Sentry Gun. To jest bardzo fajne. Podoba mi się to.
Sentry gun ready for deployment. Sentry gun deployed.
Enemy in sight. Enemy down. Targets in sight!
Czyli muszę go przestawić.
Sentry gun ready to deploy.
Enemy contact!
Sentry gun deployed.
Target down!
Our sentry gun has been destroyed.
Okej, no teraz to, co chyba każdy wie, E M P na Sentry Gunie.
Be advised, hostile sentry gun spotted.
Enemy contact.
Enemy sentry gun has been destroyed.
No to wszystko. Reszty póki co nie mogę użyć.
Okej, go to bootcamp. Teraz operator skille. Ciekawe, ile ich będzie. Podoba mi się to. To jest naprawdę spoko. Jeszcze jak dodadzą więcej score streaków. Ciekawe, jaki operator skilla możemy teraz użyć. Czy to będą wszystkie, czy tylko jakieś nieliczne?
There's your British welcome.
Aha, K dziewięć i War Machine.
Targets in sight.
Pamiętam, jak kiedyś War Machine był zajebisty, teraz już tak trochę średnio. Oła, oła. Dobra, teraz K dziewięć.
Targets in sight.
Leć, piesku.
Targets in sight! Tango down.
Te napisy opisujące to wszystko mogłyby być troszkę większe. Przynajmniej dla mnie. Ale jest w tej chwili czterdzieści po północy, czyli za dwadzieścia pierwsza, czyli ja już nie myślę ani nie widzę. Jeszcze gdzieś? Okej. Chyba ostatnie teraz zostało.
Czy nie? Aha, granaty są jeszcze, rozumiem. Powiem wam, że to jedna z fajniejszych rzeczy w tym kodzie w tej chwili. Bardzo mnie cieszy, że wymyślili coś takiego. Ja jestem pod wrażeniem, ale będę się z wami już teraz żegnał. Także mam nadzieję, że wam się podobało i zapraszam na następnych odcinków. Trzymajcie się.